Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku z rozgrywania Medal of Honor. Tak, no i nie wiem jeszcze, jaki jest odbiór zarówno serii, jak i po prostu powrotu do nagrywania, bo teraz kilka odcinków będzie nagranych przed wrzuceniem nawet pierwszego na YouTube'a jeszcze. To dowiem się kiedy indziej. Tak, jesteśmy w menu, bo tak jak w poprzednim mówiłem, że przerywam nagrywanie i kontynuuję dalej grę, no to niestety tak się nie stało. Musiałem skończyć już faktycznie granie i teraz będziemy zaczynali od punktu kontrolnego. Kontynuuj. Mhm, dokładnie. I zobaczę właściwie, jak to zadziała, ile stracę. A! Ze spadochronu znowu wypierdalam. Mhm, okej. O, spróbuję na wieżę. Coś jest fajnego na wieży? Fajnie jakby było. O kurwa! A, pięknie! Idealnie. Specjalna strefa zrzutu. Czyli to było pomyślane jako taki secret. No, secret widoczny z powietrza, ale no... Nie pierwsze miejsce, w którym by ktoś lądował. Okej. Spoko. Nikogo tu nie znajdę, żadnego makaroniarza. Nie. Apteczki dwie nawet były fajnie. Jakby co można o nich pamiętać. To idziemy do tej złotej strzałki. Trochę jesteśmy od niej daleko, bo mi się zachciało kurwa wyczyny robić. Na dachu jesteście? Gdzieś tu są Włosi. O kurwa, no. Okej, tutaj się zachowało parę rodzynków. Co was ominęła utrata ratusza? Albo po prostu jest opcja, że oni co wczytanie się respią i tyle. No, ja już ten budynek czyściłem, a raczej tu nie przyszli tak po prostu później. Dobra. Którędy będzie? O, tu już, tak? Tędy pójdę i chyba będzie punkt. Tak, tutaj. Przez bramę. Dobrze, czego się dowiemy na filmiku? A tu już walczyłem, halo. Tam.
Are you two my only reinforcements?
Go back to CP! Report to the colonel! Tell him we've encountered the enemy and lost contact with our sniper team! And get us more reinforcements! What are you waiting for? Go! You, Travers, you fight with us. See those troopers up there? Those are Germans. Unlike the Allies, they know how to fight. Watch yourself. We need to find that sniper team.
Dobrze, teraz już będziemy się strzelać z Niemcami, a to gorzej, bo oni istotnie, tak jak tu nasz kapitan zauważył, znają się bardziej na walce od Włochów. Zresztą no właśnie, już po tej operacji na Sycylii, jak ją Włosi stracili, to pozbyli się Mussoliniego oficjalnie i Niemcy już ten front musieli sami ogarniać. Włosi to był taki stabilny sojusznik. Ale na razie okej, Niemcy może... W sumie nie wiem, czy ma się to objawiać w kwestii gameplayu, w czym oni są lepsi. Na razie nie pokazuje, że jakby mieli więcej życia. Ani nie strzelają jakoś szczególnie lepiej. No, dobrze dla mnie. Ale faktycznie spodziewałem się po nich czegoś więcej. Kucki. Może są ciut twardsi? Faktycznie? Nie jestem pewien. A, tu są, kurwy. Okej, tak na nich mówiłem, a już na jednym kafelku życia zostałem. Oż kurwa! Dobra, czyli tak nie mogę robić. No, tak, no, mówiłem na Szwabów, że nie są za mocni, a tu proszę, kurwa. Tak mnie rozstrzelali. Ale no, rzuciłem się, a nie spojrzałem, że ich tam było chyba, kurwa, 5. O, już mówię tak śmiesznie. Amerykana. Przyzwyczajcie się do tego, bo będziemy tego słyszeli dużo. Amerykana.
Okej, ale doszedłem do dobrego momentu, że udało mi się w miarę celnie strzelać z MP40, a to fajnie. Bo przy tej szybkostrzelności celne strzelanie jest trudne, ale bardzo fajnie, jak się uda. No bo teraz nie muszę się na tego Garanda przełączać tak często. A, no właśnie, kurwa, pokorzystam trochę z tych granatów, aż 8 noszę, to...
Damn, these Germans are tough!
O, no tu kurwa. Dobra, bez przycelowania to nawet nie ma co strzelać. Teraz to ja im zrobię, wiecie co? Opierdolę granatami. Kurwa, sobie pod nogi zaraz rzucę. A jeszcze mam te niemieckie hukowe. No to kurwa, sobie Znowu prawie mnie zajebali. Wycofaj się, wycofaj, kurwa, nie mam gdzie się wycofać. Porzucam jeszcze parę tych granatów, żeby, wiecie co, doświadczenie wbić, nawet nie dlatego, że one są jakieś zajebiste, tylko chcę po prostu ich móc nosić później więcej. Chyba kogoś trafiłem. Załóżmy, że tak. No. Dobra, odjebani wszyscy chyba. Przynajmniej na mapce nie pokazuje nikogo więcej. Apteczka, szybko jakaś apteczka. Gdzie tu są? Nie będę się do tej wieży przecież wracał. Dobra, tu mają. O, znowu filmik?
About time somebody showed up.
Okej.
Stay clear of the window. There's a sniper across the way.
Naszego trafili.
You got Harding there. Thinks he got us both. He's been on the radio for reinforcements. You're gonna have to take the shot. Take Harding Springfield.
Alle Infanteriedivisionen, gruppiert bei Adanti.
Damn, he's gotten through.
Schlag mit aller Kraft zurück.
The Germans are moving in. They're trying to retake the town. Hurry!
Okej, to wymienię Garanda na Springfielda snajperskiego.
A significant enemy force remains in the defensive on the outskirts of Adante.
Just like basic. Squeeze. Don't pull.
S2 is reporting that there may be a regimental level commander present in those defenses.
Stay low.
All units are hereby instructed to engage those defenses with the
No on tam stoi chujek.
Steady.
objective of either killing or capturing that officer.
Trafię przy... Nie, nie trafię w ten sposób.
Just like basic.
Kurwa.
Squeeze.
I spierdolił.
Don't pull.
Co? Nie przeszło przez barierkę?
Use the scope.
Trafiłem go! Nawet nie wiem kurwa jak, ale no spoko, nie będę protestował.
Enemy armor approaching from the north. All units are instructed to fall back to the town square and provide immediate support.
Oni tutaj będą od razu, czy trochę później? Zresztą dobra, te CKM są tak rozmieszczone, że chyba będziemy mogli strzelać po nich. Ta, tu już są. Kurwa. Nie udało się otóż zająć stanowiska ogniowego. Kurwa, nie no, faktycznie tną ci Niemcy. Pierdolę. Jak tak dwóch czy trzech zacznie do mnie strzelać, to już jest kaplica. Nie, nie, nie mogę w takim razie zająć karabinu, a fajnie by było. Trzeba się przekradać w ten sposób jakoś. Kurwa, no spróbuj. Jak zacznę strzelać, to już będzie dobrze. Wcześniej właśnie była lipa, że oni mnie ściągnęli, zanim w ogóle zdążyłem obsadzić karabin. No a teraz jak obsadziłem karabin, już tu kurwa nie przychodzą, super. O! Odjebany pięknie. Trzeba się przekradać przez budynki. Ono tu kurwa. A. O, garnek strącony, fajnie. Nie wiem, ile jeszcze tej misji zostało tak w sumie, bo to Niemcy jakieś posiłki przysłali. Trochę się będziemy musieli postrzelać. Odbili ratusz? Kurwy, odbili ratusz. Ale teraz to w takim razie ja skorzystam z tego skrótu, co odkryłem wcześniej. A, bo tu na pięterku jakiś chujek siedzi. Dobra, ale chyba nic nie zrobi. O, następny ulepszonko. Oj, a sztylet dostałem. Co to kurwa? Ja wiedziałem, że mieliście program rakietowy, ale nie wiedziałem, że wśród piechoty. Nieźle poprunął kolega. O! Teraz by się te kurwa granaty przydały. Może zaraz dostanę.
O! Chłopska morda. Następny. No, o, kurwa mać! Nie wiedziałem, że naszych tak szybko ściągną, że sam tu zostanę. Dobra, cofaj się, kurwa, cofaj jeszcze, jeszcze dalej. Może... Au, au, kurwa! Oni gonią! Tak od razu! Nawet nie zdążyłem się wycofać. Pierdolę. No, będzie ciężko. A gdzie mnie cofnie? Okej, jeszcze nie widzę ratusza. To ja może pokorzystam z tej snajperki, wiecie? Znaczy, dobra, tu się przekradnę i tak, bo to jest lepsza droga ataku. Tu ktoś jest? O, ty chuju, wypierdalaj. Tu jeszcze kogoś. Z tej strony? Dziwne. Dobra, zaraz się nim zajmę, teraz trzeba tą chmarę całą zlikwidować. To co jest? Jak... Dobra, wiecie co? Ta snajperka to jest spoko opcja, ale nie teraz. Nie, dobra, jest różnica w jakości. Chyba faktycznie więcej biją ci Niemcy. Co dziwne, bo jak Włochów widziałem, to oni mieli i tak niemiecką broń. Te kurce. I MP40, nie mieli swoich. O kurwa. Mhm. Dobra, nie, na taką odległość to może spróbuję. O, pięknie wypierdolił w łeb. <laughs> Dobra, oni tu będą tak schodzić. Nie wiem, czy oni się kończą. W sensie, czy ja tak sobie tu mogę stać i strzelać, nie wiem, z godzinę do nich i tak jak będą wychodzić. Sorry, że nie gadam, ale się faktycznie, kurwa, przejąłem, że tu jest problem i trzeba się postarać. To nie jest już takie hobbystyczne strzelanie jak do makaroniarzy.
Kurwa. No na szczęście oni tak chyba nie będą mogli do mnie strzelać, więc tylko tędy mogą mi coś zrobić. A, może ja go sprzątnę? Kurwa. Kucaj. O! Odpierdolony, dobra. No ja nie podejmę szturmu, kurwa, mając jedną kratkę, wiecie? Zbieraj to ammo. No, trochę się wystrzelałem swoją drogą. O, jest apteczka. A nie, kurwa, nie ma apteczki. Świeciło tak ładnie, myślałem, że apteczka. Ale chyba na wierzchu nikt nie został. Nie, to wchodzimy. A! Wchodzimy. A, tu mi od razu będą strzelać z CKM-a. O, dobra, mamy zdrowie. Kurwa mać! Czemu ja tak nie mogę zrobić? Mhm. Prawie bym swojego zastrzelił. Zbieraj to życie. Tutaj ktoś siedzi? No pewnie. Wiem, że nie pomagam swoim, ale chcę najpierw tu oczyścić, żeby żaden gnój mnie nie zaszedł później. Chyba mi się udało, co? Więcej was nie ma? O nie, tu jakiś gnój jeszcze siedzi. Siema, kumpel. Tu jeszcze Włosi zostali jacyś. To nie jest to niemieckie wsparcie. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, dobra. Chyba ostatni? To dobrze. Czyli tą drogą można też było się do ratusza dostać. Dobra, wiedza na kiedy indziej. No teraz to trzeba wygrać o ratusz. O! Idealnie. Kurwa. Kto mnie trafił? Niby jak? To ja ich nie widzę, a oni mnie trafiają. Granatów brak? Brak. Kumpel, weź mi zejdź, kurwa, z celownika, co? Znowu musimy to przerabiać. Dobra, szybko.
Dobra, kurwa, szybko. Do przodu, do przodu. By się nie zdążyli, kurwa, schować przede mną. Okej. Schody zajęte. A, tak nie wejdę. Kurwa mać! Strzelają z każdej strony. Nie wiadomo, gdzie się obrócić. Dobra, na daleką odległość to jest zbyt, zbyt chujowe strzelanie. O, żyćko. Na dachu nikogo nie ma, tak? To wygląda chociaż. I nie pokazuje. O. Kurwa. Nie, no nie udało się. To już zajęli CKM-a z powrotem? Czy to nasi strzelają? Dobra, nie ma co się tak strzelać. Bo ja nie trafiam, on nie trafia, trzeba tu do bliskiego kontaktu doprowadzić. Już myślałem, że sobie poszedł.
All airborne forces in and around Adante. Airborne reinforcements are on the way. Hold your ground till they arrive.
No, ostatni oficer został, tak?
Repeat, hold your ground.
Czy to był ostatni? A nie, to na dachu są jednak. Okej, myślałem, że już się skończyli. Którędy się szło na dach? Chyba byłem tu wczoraj, już nie pamiętam. No, życie przynajmniej odkryłem. Jak ja mam wejść na dach, kurwa? Dobra, ja tu... Jak znajdę, to odpalę znowu. No, pauza. No dobra, jestem już, tędy się wchodzi na dach. No. Tak musiałem pokrążyć, żeby to znaleźć. O, pięknie.
That was the last of them.
Dobra, ostatni oficer ściągnięty.
Area secure. We've got inbound.
A, aha, reszta, nie wiem, popełniła samobójstwo chyba po tym, jak oficera ściągnąłem, super.
Colonel Scott Webb, commanding officer. This is the after-action report for the 82nd Airborne, July 11th, 1943. Landed at 22:30 hours under heavy fire. Airborne troops destroyed all enemy AAA emplacements in and around Adanti. Village and its environs were cleared and secured. Enemy currently retreating to the north. This operation, the first combat jump for our division, was decisive, but costly. The war has begun. May it end soon.
No pięknie, Sycylia wyzwolona. Chyba już nie ma więcej walczenia na Sycylii. Następne będzie już Anzio? Nie jestem pewien. 5 gwiazdek! Uuu. Staty. Co mamy w statach? Trafienia. Mhm. A, celność. Dobra, mogło być gorzej, kurwa, w sumie tak, no, nie tego się spodziewałem, myślałem, że będzie jakieś 15. Strzał w głowę 40. A ogólnie zabójstw ile? No to ciekawy współczynnik. Trzech zabitych naraz 5 razy się udało. Ulubiona broń MP40, no oczywiście, kurwa. Najlepsza broń wojny. Co my... Aha, i te medale... A dobra, z MP40 mam 3 odblokowane, z Garanda jedną na razie. Okej. Spoko te statystyki. Nie jakieś bardzo upokarzające, więc no, okej. Można to pokazać w internecie. To kontynuujemy. A co tu się stało? Halo? Kontynuować mieliśmy. Co to? Koło Salerno. To tak właściwie, dobra, koło Neapolu.
Gentlemen, I am as surprised to be here as you are. We were not intended to support the invasion of Italy, but after steamrolling inland in what looked like an easy victory, General Clark's men have been subjected to fierce counterattacks and are taking heavy losses.
No, Salerno.
The Germans withdrew their supply lines all along the Amalfi Coast, forming staging areas to support surprise counterattacks. The largest of them is located here, near the Paestum Archaeological Project outside Salerno. The Germans are dug in and well protected among the ruins. We must dismantle their operations piece by piece. An enemy communications center is located to the south. Strike fast. A motor pool lies to the north. Sabotage any and all fuel supplies. Finally, we have reports that the enemy has a munition stockpile hidden somewhere among the excavation. Find it and remove the threat. Okay, dismissed.
Kurde, nie za wesoło to wygląda. Tyle czerwonego. My mamy tylko dwa punkciki na środku. No dobrze, ale tu stoimy już przed następną misją jakby.
I nie wiem, nie no, bo chyba nie ma co tego zaczynać. Ja bym skończył odcinek. Czy, dobra, namiot odpraw. Tak, już mogę broń wybrać, już możemy iść w bój. Dobrze, no to tyle by było tego odcinka. No, tak podejrzewałem, że to wyjdzie. Mniej więcej dwa odcinki, żeby jedną misję zrealizować. W takim razie, no tutaj byśmy skończyli obecny i w następnym rozpoczynamy misję drugą, tak? Szturm na Salerno. Znaczy tam obok Salerno, dobra, nieważne. No więc dobrze. Mam nadzieję, że wam się podobało i zapraszam na kolejne odcinki z Medal of Honor. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć. Całuski.